Fractal Design Core 1000 to obudowa przystosowana do mniejszych płyt głównych micro ATX. Osoby, które nie mają zbyt dużo miejsca na biurku, a chcą mieć dobrze schładzaną maszynę, powinny być z niej zadowolone. Jest mniej więcej o 7 cm niższa od większości konstrukcji typu MIDI Tower, a ma przy tym dobrze zaprojektowany system chłodzenia wnętrza komputera. Fractal Design Core 1000 wyposażono tylko w jeden wentylator zamontowany z przodu. To stanowczo za mało, no chyba że będziemy wykorzystywali energooszczędne podzespoły. Na szczęście w obudowie można zamontować trzy dodatkowe wentylatory. Z przodu o wymiarach 120 na 120 mm, z tyłu 92 na 92 i z boku również 120 na 120. Przedni i boczny wentylator mają doprowadzać zimne powietrze z zewnątrz. Takie rozwiązanie gwarantuje dobre schładzanie podzespołów. Wymiary tego modelu są mniejsze od typowych obudów średniej wielkości, ponieważ przystosowano go do mniejszych płyt głównych wykonanych w standardzie micro ATX i mini ITX, nie zmieszczą się w nim standardowe płyty główne ATX. Wnętrze jest niezbyt duże, dlatego mogą się pojawić kłopoty z instalacją układów chłodzących o wysokości powyżej 13 cm czy kart graficznych dłuższych niż 21 cm. Do dyspozycji mamy miejsce na zamontowanie dwóch twardych dysków 3,5 calowych lub trzech dysków SSD 2,5 cala. Przyciski, jak i gniazda USB umieszczono na dole obudowy. Fractal Design Core 1000 jest dobrze wykonaną obudową, a przy tym umożliwia montaż trzech wentylatorów. Niby niedużo, ale w przypadku budowania niewielkiego komputera micro ATX w zupełności wystarczą. Oczywiście małe wymiary obudowy uniemożliwiają montaż dużych układów chłodzących, procesor czy długich kart graficznych, ale nikt przecież nie będzie budował super wydajnej maszyny do gier w tego typu obudowie. Według nas to dobry wybór dla osób planujących budowę niedużego komputera domowego.